Dzień dobry, witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie. Podpowiedziała mi pani Małgorzata takie czytanie dla wszystkich znaków zodiaku pod tytułem Perypetie miłosne w styczniu. Oczywiście to jest skierowane do osób, które faktycznie te perypetie przeżywają, jakieś mają zawirowania miłosne. Jeżeli dzieje się dobrze w Waszym związku, czy jesteście po prostu szczęśliwym singlem, szczęśliwą singielką, to oczywiście tutaj nie będziecie z tego odczytania czerpać dla siebie żadnych korzyści, nie będzie ono po prostu dla Was. Za chwileczkę sobie przejrzymy, co tutaj karty chcą pokazać dla poszczególnych znaków zodiaku. Zacznę tradycyjnie od wodnika, skończę na koziorożcu. No i jeżeli to będzie z Wami kompatybilne, to oczywiście czerpcie z tego jak najwięcej. Ja Was serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam także do odwiedzania zakładki Społeczność. Przypominam, że 19 grudnia odbywa się rytuał na pełnię księżyca. To jest już ostatni rytuał, ostatnia pełnia w tym roku. Jeżeli ktoś potrzebuje takiego wsparcia, oczyszczenia, to zapraszam serdecznie. Jeszcze zostało trochę miejsc na ten rytuał, ponieważ to jest takie wejście później mocnym akcentem w nowy rok. Warto się wzmocnić, tym bardziej, że czasy mamy jakie mamy. Ponadto dostępne są dla Was tak zwane zestawy świąteczne. Oczywiście też macie dokładnie opisane w zakładce społeczność, co w jakim zestawie się znajduje. Są 4 zestawy do wyboru, do koloru, jak komu pasuje. Ponadto również dla osób oglądających ten film, ponieważ są to właśnie perypetie miłosne, jeżeli tu się będzie ten scenariusz u Was potwierdzał i będziecie potrzebowali takiej osobistej porady, to bezpośrednio po tym filmie, po jego publikacji, 7 osób, które zgłosi się jako pierwszych, dostanie ode mnie czytanie partnerskie rozbudowane w cenie 22 zł, więc kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli po obejrzeniu tego ogólnego przekazu będziecie czuć taką potrzebę, no to zapraszam do kontaktu. Mój adres mailowy znajduje się w opisie pod filmem. A teraz już lecimy z wodnikami, lecimy na początek. Ja sobie tak muszę wziąć te karty, bo one są takie dosyć śliskie. Podkładka też. Dla wodnika karta świata. My mówimy o perypetiach. Karta świata jest zasadniczo dobrą kartą. Oczywiście, że tak. Tu mogą się pokazywać dobre karty. Natomiast będziemy je czytać troszeczkę w negatywie, bo czytamy na perypetie, czyli to, co będzie kłopotliwe. No kłopotliwe może być to, że ktoś tam po prostu jest w oddaleniu od Was, czyli to są wszelkiego rodzaju związki dystansowe, związki odległościowe, gdzie nie ma tego bezpośredniego kontaktu na co dzień, gdzie po prostu osoby fizycznie brakuje, dosłownie może być taki fizycznie zerwany kontakt z różnych powodów, mieszkacie w różnych miastach, póki co nie ma takich możliwości, żeby ktoś się przeprowadził, różne miasta, różne państwa, Ktoś może gdzieś wyjechał do pracy, więc też na razie póki co nie może przyjechać. Tutaj też mogą to być oczywiście wasze różnice światopoglądowe. To się tak mówi czasami, że spotkały się dwa zupełnie różne światy, bo ktoś ma zupełnie inne postrzeganie rzeczywistości, druga osoba też zupełnie inaczej na to wszystko patrzy. No i trudno jakby te dwa światy połączyć. Ktoś na przykład pochodzi z bardzo ubogiej czy jakiejś patologicznej rodziny, druga osoba jest z rodziny bardzo bogatej, obracającej się w luksusach. No trudno może być tutaj się tym osobom porozumieć na różnych stopniach, że tak powiem. Może być problem z komunikacją, możemy mówić różnymi językami też dosłownie, czyli ktoś jest cudzoziemcem, są jakieś bariery językowe. Tutaj głównie właśnie takie kwestie odległości, kwestie światopoglądu i kwestie jakiejś komunikacji mogą zostać zaburzone. No, pomysłem na to, żeby to jakoś rozwiązać, żeby to funkcjonowało, jest próba takiego wczucia się w sytuację drugiej strony, jakiegoś takiego, oczywiście, że my nie mamy takiego spojrzenia jak druga osoba, ale przynajmniej próbujemy się wczuć w to, co może myśleć, czuć druga osoba. Próbujemy przynajmniej częściowo spojrzeć na ten otaczający nas świat oczami tej osoby, zrozumieć w jakiś tam sposób jej argumenty. Rybki zodiakalne i u Was perypetie miłosne w styczniu, karta gwiazdy. Ryby będą goniły za jakimś takim spełnieniem. To znaczy, wy możecie sobie wyobrazić ideał jakiegoś swojego idealnego partnera, partnerki, do tego dążyć. Te rybki, które są samotne, to tak jakbyście właśnie kierowały się tym ideałem i poszukiwali w świecie idealnej jednostki i takowej nie znajdziecie niestety. Musicie tutaj jakby troszeczkę zejść na ziemię z tego piedestału. Natomiast jeżeli jesteście osobami w związkach, to tutaj też mogliście początkowo idealizować partnera, partnerkę i niestety w momencie, kiedy wychodzą pewne negatywne cechy tej osoby, to macie troszeczkę takie wrażenie, jakby wasza koncepcja, wasz sposób na życie tutaj się zaburzył bardzo mocno. Niektórzy mogą przeżywać taki kryzys na zasadzie, że ja tutaj z tą osobą wiązałam takie wielkie nadzieje, że on czy ona jest mi przeznaczona, a ta osoba na przykład pali papierosy, a wcześniej nie powiedziała, że pali, albo ta osoba no, jest kłótliwa, jest bałaganiarzem, a przecież na początku nie pokazała takich swoich negatywnych cech, więc często właśnie w negatywie ta gwiazda będzie pokazywała to, co złudne w naszym świecie, ale najczęściej to są niestety nasze własne oczekiwania. To my wykreowaliśmy sobie w jakiś tam sposób te osoby w naszym umyśle. Myśleliśmy, że te osoby odpowiadają takiej, a nie innej wersji, którą sami sobie stworzyliśmy. No i następnie mamy pretensje o to, że niestety, ale osoba jest zupełnie inna, więc tutaj jedynym wyjściem jest to, żeby pozwolić jakby temu komuś być takim, jakim jest, po prostu zaakceptować ze wszystkimi wadami, zaletami, no bo miłość na tym polega, prawda, żeby akceptować siebie takimi, jakimi jesteśmy. Kochać po prostu tego człowieka za to, że jest. Baran zodiakalny, siódemka pentakli. Wiecie co, u Was perypetie miłosne będą polegały na tym, że albo spotkało się dwoje pracoholików i tu po prostu ciągle jest coś do zrobienia, ciągle jest jakaś praca do wykonania, taka jakby niekończąca się praca nad czymś i wy tak po prostu ten wasz związek gdzieś tam odkładacie, odkładacie na boczne tory i cały czas jest tylko takie mówienie, no jeszcze, jeszcze skończę to, jeszcze zrobię tamto, jeszcze miesiąc, jeszcze dwa i będziemy mogli tutaj się sobą zająć. Bądź też takie mogą być perypetie, że związek wymaga w tej fazie bardzo dużo pracy. Tu musi być praca z jednej, z drugiej strony. Nic jakby łatwo w tym związku nie przychodzi. Możecie mieć takie wrażenie, że to jest takie po prostu, że no ja muszę tutaj bardzo, bardzo się starać, żeby to funkcjonowało. Muszę jakąś tytaniczną pracę wykonać. Tak naprawdę to w każdym związku trzeba jakiś trud, jakąś pracę włożyć. To nie jest jakaś nowość. W tym momencie Ameryki nie odkryłam, mówiąc to. Po prostu są relacje może bardziej problematyczne, mniej problematyczne. Tutaj widać, że to jest relacja, która ma szansę funkcjonować w przyszłości, jak najbardziej może być dobrą, stałą relacją, ale pewne sobie takie podstawy trzeba stworzyć, chociażby też podstawy nawet i materialne, wypracować pewien sposób kontaktu, jak funkcjonuje ta nasza relacja. Tu jakby podłożyć podwaliny pod to. Bez tego się nie obejdzie, bo inaczej nie będzie to solidna konstrukcja, więc wy możecie mieć takie wrażenie, że mało też w waszej relacji jest jakiegoś romantyzmu, tylko ciągle praca, praca, praca i praca. Czy to faktycznie praca jakaś zawodowa, czy to praca nad relacją, bo czujecie, że nic tu łatwo nie przychodzi, ale pamiętajcie, że to, co jest wypracowane, to, co rodzi się w bólach, też stanowi pewną wartość. Więc jeżeli Wam zależy, to myślę, że warto tutaj się postarać troszeczkę i rzeczywiście włożyć w tym momencie ten trud, bo on kiedyś tam w przyszłości zaprocentuje. Czekajcie, bo ciężko tutaj jest, o, podnieść. I teraz zodiakalne byki. Tu jest czwórka pentakli. U Was będzie taki problem w relacji, że ona się nie będzie rozwijała. W pewnym momencie będziecie mieć takie wrażenie po prostu impasu, że siedzimy sobie w czymś, ale tak naprawdę nie wiemy, czym to jest do końca, nie wiemy, czego chcemy od tej relacji, albo inaczej, bo Wy możecie chcieć i wiedzieć, czego chcecie, natomiast druga osoba może nie podejmować na przykład inicjatywy w Waszym kierunku. To mogą być relacje, które się zaczęły, ale później tak po prostu wystopowały i nie wiadomo tutaj tak naprawdę, o co chodzi, czy to się będzie rozwijało, czy to się nie będzie rozwijało. Tu jest konieczność jakby przełamania pewnego w materii, bo to jest ogólnie karta materii, czwórka pentakli. To tak jakbyśmy na przykład byli leniwi, za bardzo nam się nie chce podejmować wysiłku, może ktoś tam odkłada na później pewne rzeczy, ktoś sobie myśli, a ja się nie skontaktuję pierwsza, niech on się skontaktuje, albo ja tu na razie nic nie zrobię, poczekam, poobserwuję sytuację.
To są też ludzie, którzy mogą być zranieni po prostu po poprzednich związkach. Obecnie wchodzą bardzo ostrożnie. Czy jedna strona w ten sposób podchodzi, czy dwie strony, to tutaj tak naprawdę już nie ma znaczenia większego, bo ważne jest to, żeby po prostu cokolwiek tutaj zrobić, przełamać ten impas, ponieważ jeżeli wy nie wprawicie w ruch tej całej machiny, no to ona nie ruszy. Tutaj też mogą kłaść się cieniem jakieś sprawy materialne oczywiście, że ktoś musi walczyć o byt, na przykład za mało ma środków pieniężnych, martwi się o swoją przyszłość, o to, czy będzie miał na utrzymanie siebie i swojej rodziny i jakby no nie jest w tym momencie też w takim nastroju zanadto romantycznym, więc tu przede wszystkim trzeba się przełamać, trzeba jakoś zacząć pracować nad relacją. Jeżeli są to już takie długo trwające związki i wypaliła się dawna namiętność, no to myślę, że to jest karta też bardzo mocno ostrzegawcza, że to jest jakby ostatni dzwonek do tego, żeby tutaj w jakiś sposób ten ogień próbować rozpalić. To jest też karta, która jak najbardziej jest zgodna z naturą byka, bo wy możecie mieć takie po prostu poglądy, że no przecież zdobyłam już tego mężczyznę, czy zdobyłem już tę kobietę, no to chyba nie muszę się już starać, przecież dobrze jest jak jest, przecież mamy coś tam wypracowanego, mamy swoją jakąś tam stabilność, ale tutaj no być może partner, partnerka też wymagają od was troszeczkę więcej ognia, troszeczkę więcej romantyzmu, że coś już raz zostało zdobyte, to nie znaczy, że no nie może to zostać utracone, więc tutaj też jest takie właśnie niebezpieczeństwo i ryzyko. Bliźnięta, bliźnięta zodiakalne, jakie wy będziecie mieć, patrzcie, aż uciekacie mi, jakie wy będziecie mieć perypetie miłosne w styczniu. No będzie się u was działo dosyć nagle, gwałtownie, bo jest karta wieży. <clears throat> Tu się coś sypie, kochani. Wy możecie mieć po prostu jakieś relacje, które no do tej pory były budowane na czymś takim kruchym, miałkim po prostu. Tutaj niewykluczone jest, że pewne wasze relacje w styczniu po prostu się będą rozpadały. Może dochodzić do rozwodów, może dochodzić do takich kłótni, które no spowodują po prostu rozstanie, bo tu są rozpady związków, tu są odejścia, tu są nagłe takie sytuacje szokujące, że po prostu związek nam się rozwala. Tu jest jakaś taka siła odśrodkowa, która po prostu powoduje destabilizację. Natomiast tu nie można też zwalać winy na coś innego. Trzeba szukać jakby tej winy w dwóch osobach, bo tu jest pokazane, że w karcie wieży wali nam się coś, co właśnie było źle budowane na kruchych podstawach, więc tu jest kwestia takiego wglądu, takiej autolustracji w swój własny związek, co my takiego zrobiliśmy, że po prostu tutaj no, nie budowaliśmy solidnie, gdzie popełniliśmy błąd jako tacy budowniczowie, jako architekci naszego związku, bo ja nie mówię, że tutaj oczywiście w karcie wieży są związki nie do uratowania. Niektóre związki jak najbardziej, pomimo tego, że przeżywają burze, pomimo tego, że przeżywają kryzysy, że wychodzą jakieś kłótnie, też okoliczności zewnętrzne mogą nie sprzyjać, te związki po prostu się utrzymają, tylko tu jest kwestia weryfikacji swojego planu budowy związku, zobaczenie, gdzie właśnie popełniliśmy ten błąd, co sprawia, że ta wieża nam się zachwiała w posadach, no i wyeliminowanie tego. Można zbudować coś od nowa, coś, co będzie stabilne i solidne. Zodiakalny rak. Co u Was? Dziesiątka pentakli jest przeszkodą u Was, jest perypetią miłosną w styczniu 2022. Co to oznacza? Tutaj czyjaś rodzina, jeżeli spotykają się po prostu dwie osoby, wiadomo, że każda z tych osób gdzieś wyrosła w jakimś środowisku, to mogą być dosłownie osoby z rodziny, może być kwestia wyważenia priorytetów, co jest w tym momencie dla mnie ważniejsze, czy ta moja pierwotna rodzina, mama, tata, dom rodzinny, czy na przykład nowy partner, partnerka, bo coś może stać tutaj na przeszkodzie. Na przykład rodzice są tacy bardzo ekspansywni, bardzo ingerują w życie syna czy córki i ta osoba ma problem z ułożeniem sobie życia, ze znalezieniem odpowiedniego partnera, partnerki, ponieważ ci partnerzy i partnerki no, nie tolerują takiego, powiedzmy, wtrącania się rodziców, wtrącania się osób trzecich. Tutaj ktoś jest mocno jeszcze jakby przypięty do tej swojej pierwotnej rodziny, nie może się w pewien sposób oderwać, być może to jest w negatywie taki zbyt mała samodzielność, zbyt mała asertywność, takie po prostu jakby nieumiejętność wyważenia pewnych proporcji, jakby tutaj no, pewne więzy rodzinne były świętością i pozwalanie wejścia sobie na głowę, że te osoby mogą ingerować. Natomiast no oczywiście są tutaj też problemy takie w relacjach, że wy na przykład możecie spotkać osobę, która już ma jakiś stały związek, która gdzieś jest w małżeństwie, czy po prostu ma rodzinę już jedną założoną i to będzie dla Was przeszkoda, żeby być razem, bo tamta osoba musiałaby się najpierw wyplątać ze swoich po prostu zobowiązań, czy na przykład Wy macie taką sytuację, więc tutaj w dwie strony może to oczywiście działać. Też jakaś praca, prowadzenie jakiejś firmy może tutaj komuś pokrzyżować szyki, jeżeli chodzi o miłość, relacje, no bo nie da się tutaj jakby przypilnować dwóch spraw jednocześnie na takim poziomie, na jakim by się chciało. Następnie zodiakalny lew. Tu jest dziewiątka pucharów. Wiecie co, tutaj natura singla może niektórym przeszkadzać, chęć bycia niezależnym, chęć cieszenia się życiem w takiej postaci, jakbyśmy byli wolni, jakbyśmy byli po prostu niezależni od nikogo. Wiadomo, że to jest zawsze kwestia pewnego wyważenia, bo wchodząc w związek, w relację, mamy dwoje odrębnych ludzi, dwie zupełnie różne jednostki. Teraz tak, Nie może być tak, żeby jedna osoba weszła drugiej na głowę, wtedy mamy toksyczną relację, gdzie ktoś kogoś kontroluje, sprawdza, tamta osoba nie ma tak naprawdę czym oddychać w tej relacji, ale nie może też być tak, że ktoś wchodząc w związek zachowuje się nadal, jakby był singlem, czyli sobie lata to tu, to tam, nie licząc się w ogóle z tą osobą, w której jest w związku, no po prostu jakby dla tej osoby nic się nie zmieniło, czyli ona nadal jest szczęśliwym, niezależnym singlem, tylko jakby z nazwy jest osobą w parze, natomiast dalej prowadzi takie życie, jakie prowadziła wcześniej. No, związek dwojga ludzi wymaga też pewnego wzięcia odpowiedzialności za drugą osobę, czyli jeżeli się decydujemy, że chcemy z kimś wejść w związek, z kimś być, no to wtedy wiadomo, że pewne rzeczy, które robiliśmy za kawalera czy za panienki, no już nam nie przystoją, już pewnych rzeczy robić nie wypada, na przykład imprezować codziennie, tak? Albo jeżeli już, no to z naszym obecnym partnerem czy partnerką, tak żeby obie strony były tutaj zadowolone. Też jest jakby taką przeszkodą tutaj dla singli, którzy obecnie są singlami, to, że oni się przyzwyczaili do swojego takiego trybu życia, że nikt mi nic nie każe, mogę sobie chodzić spać, o której chcę, jestem panem czy panią swojego czasu, po prostu nikt na mnie nie czeka, nikt wobec mnie nie ma żadnych jakby tutaj wymagań, tylko po prostu sama sobie sterem i okrętem, sam sobie sterem i okrętem. Więc tutaj mogą być osoby, które po prostu no, nie będą chciały relacji, nawet jeżeli takie relacje, takie możliwości gdzieś tam się pojawią, żeby były. Panna zodiakalna, rycerz pucharów. Panna będzie miała takie perypetie miłosne, że będzie gdzieś narażona na obecność osób, które dużo mówią, mało robią. To taka, wiecie, krówka, która dużo ryczy, a mało tego mleka daje. No tu akurat konik <laughs> pokazuje się jako konik. Tutaj nawet tego rycerza nie widać tak naprawdę, który na tym koniku miałby jechać. Tylko jest to na zasadzie bardziej jakichś wydumanych idei, jakiegoś romantyzmu. Panny owszem, w styczniu mogą usłyszeć dużo deklaracji, że co ja bym dla ciebie nie robił, nosiłbym na rękach, <laughs> czy że ty po prostu jesteś dla mnie jedynym i nikt inny się oprócz ciebie nie liczy. No wiadomo, piękne są słowa, łechtają mile nasze ego i każdy by chciał słyszeć takie wyznania miłosne. Tu mogą być płomienne wyznania, nawet listy, romantyczne SMS-y, zaproszenie na jakieś romantyczne wyjścia. Tylko pytanie jest takie, tutaj sobie panny będą musiały postawić, bo wiecie, panny są osobami dosyć zasadniczymi, lubią po prostu robić coś z takim wewnętrznym przekonaniem, że to czemuś służy.
Czyli musi to wynikać z jakiegoś praktycyzmu, musi to mieć jakąś logiczną podstawę, że tak powiem. Natomiast jak pannie będzie ktoś przez dłuższy czas oczy mydlił, ale na przykład no, nie przyjedzie, nie zabierze jej gdzieś, nie przyniesie tego przysłowiowego pierścionka zaręczynowego, czyli nie zrobi coś konkretnie, no to panna nie będzie tutaj zadowolona. Panna będzie wymagała pewnych konkretów. Więc wy możecie mieć taki problem, że właśnie będą wokół was ludzie mało konkretni, czy wasz partner nie będzie się umiał określić w jakiś sposób, będzie was troszeczkę zbywał, albo wy, drogie panny, będziecie w styczniu w takim nastroju bardzo rozmarzonym, ale oderwanym od rzeczywistości. Będziecie sobie wyobrażać Bóg wie co, ale musicie tutaj też twardo stąpać po ziemi i uzmysłowić sobie, jakie to ma tak naprawdę połączenie z rzeczywistością. Zodiakalna waga, moi drodzy. Jakie waga będzie miała perypetie? No waga będzie tu miała jakiś ciężki orzech do zgryzienia, bo tu jest dwójka mieczy. To pokazuje, że waga będzie się zastanawiała, będzie miała dylematy. Może jesteście w jakichś relacjach i zastanawiacie się, czy powinniście dalej te relacje kontynuować. Może w swoich związkach nie czujecie się dobrze, może są kłótnie z partnerem, bo tu jest takie jakby zakodowana taka różnica zdań w tej dwójce mieczy, że tak naprawdę jest impas, jest sytuacja, kiedy jesteśmy w kropce, bo jedna strona twierdzi tak, druga strona twierdzi inaczej. No i tu nie ma porozumienia tak naprawdę, nie ma wypracowania wspólnego stanowiska. Czyli mogą być kwestie, jeżeli jesteście w relacjach, że nie dogadujecie się, nie potraficie tutaj znaleźć jakiegoś rozwiązania tego sporu, nie potraficie po prostu w pewien sposób tutaj no, wypracować kompromisu, albo nie chcecie, bo tu może być tak, że jedna, druga strona jakby zapatrzona w swoje idee, zadufana troszeczkę w sobie, nikt nie chce odpuścić tego pola, no jakby tutaj ktoś też może zapominać, czym tak naprawdę jest związek. Bądź też może w wadze po prostu trwać taki konflikt wewnętrzny, waga jest w kropce, waga nie wie, co zrobić z tym fantem, czy w jakąś relację wchodzić, czy też nie wchodzić, czy jakąś relację utrzymać, nie utrzymać. Waga ma tutaj jakiś poważny mętlik w głowie. No tu się wydaje, że nie da się inaczej po prostu ruszyć w żadnym kierunku, czy w partnerstwie, czy też w singlostwie, jeżeli po prostu nie podejmiecie tej takiej radykalnej decyzji. No coś tutaj musi zostać zdecydowane. Waga też może mieć jakieś sprzeczne informacje napływające o waszym partnerze, partnerce, ktoś wam coś mówi, zdania są podzielone na przykład w waszej rodzinie, jedni lubią partnera, drudzy nie lubią, jakieś po prostu są, wiecie, takie konszachty z jednej, z drugiej strony, ktoś wam coś może podszeptuje, podpowiada, ale tak naprawdę to są sprzeczne opinie, a wy jesteście tacy pośrodku i nie wiecie, co z tym fantem zrobić. Najlepiej w takiej sytuacji oczywiście słuchać siebie, słuchać swojego wewnętrznego głosu, ale głosu intuicji oczywiście. Skorpion. No tutaj mamy asa mieczy. Skorpiony.
Będą o coś walczyć ze swoimi partnerami, bo jest as mieczy pokazany, zobaczcie, to są takie jakby przepychanki, tak? Nawet nie tyle przepychanki, co próba wyrwania sobie tego miecza. Moje jest na wierzchu. Widać, że te ręce są takie krwawiące, więc bardzo mocno się przy tym ranimy. Tu mogą padać bardzo takie poważne słowa, poważne oskarżenia w stosunku do Was, czy Wasze oskarżenia w stosunku do partnera. Tu jakby każdy chce mieć ostatnie słowo, ostatnie zdanie musi należeć do mnie. No naprawdę takie mocne utarczki słowne, bo nie powiedziałabym, że są to negocjacje. Tutaj to jest twarda rozmowa. Tutaj to jest po prostu taka jakby batalia na śmierć i życie. Nikt się tutaj nie chce wycofać, nikt się nie chce poddać. Pomimo tego, że no, nawrzucamy sobie wzajemnie, to po prostu nadal jakby jest jątrzenie tych ran. Takie wręcz powiedziałabym, jakby tutaj niektórzy chcieli troszeczkę tak dorzucić taką łyżkę dziegciu temu partnerowi, żeby mu w pięty poszło, czy tej partnerce oczywiście, bo to ja nie mówię, czy to jest strona męska, żeńska, są też pary takie, gdzie są osoby tej samej płci, więc to nie ma znaczenia tak naprawdę, ale tu jakby jedna strona drugiej stronie nie pozostaje dłużna. To jest taka wzajemna przepychanka, walka o ten miecz, o palmę pierwszeństwa, walka o to, kto ma rację, więc myślę, że tutaj w przypadku skorpionów, żebyście się nie zatracili właśnie w takiej walce o rację, bo może się okazać, że to jest tak naprawdę walka o nic, walka o pietruszkę. Tu warto by było się zastanowić, czy naprawdę ta racja jest najważniejsza, czy nie lepiej mieć spokój w związku, czy wolicie mieć rację, czy wolicie mieć po prostu spokojny, szczęśliwy związek. Teraz zodiakalny, czekajcie, bo mi się wzięły dwie karty, zodiakalny strzelec, a strzelec ma kartę cesarzowej. Cesarzowa to jest przede wszystkim taka bardzo zaradna życiowo kobieta. Ogólnie pokazuje nam to kartę żony. Może być tak, że dla Was perypetiami miłosnymi będzie to, że ktoś, jakiś mężczyzna, którym jesteście zainteresowane na przykład, po prostu ma żonę, więc tutaj jakby jest pewien próg nie do przeskoczenia, bo on na przykład tej żony nie chce zostawić, Wam tutaj gdzieś tam w głowie namieszał, ale jak przyjdzie co do czego, to nie chce jej zostawić, bo to jest taka kobieta, która i ugotuje, i wypierze, i potrafi stworzyć atmosferę domową, i dzieciakami świetnie się zajmuje. No po prostu można powiedzieć taki ideał kobiety. Więc jedyne, czego ten mężczyzna może gdzieś tam szukać, no to jest po prostu jakiś przygodny seks, powiedzmy. To jest tylko jedna możliwość interpretacyjna. To jest też kobieta, która jest dominująca. Ona może nie jest taka radykalna jak tarotowy cesarz, bo on może mieć takie zapędy i do agresji pewnego rodzaju, do dominacji, do takiego po prostu tyranizowania swojego otoczenia. Tu cesarzowa raczej nie nosi w sobie takich znamion, takich cech. Jest kobietą taką bardziej do rany przyłóż, ale tu mogą też w niektórych związkach być takie perypetie, że po prostu kobiety są tą stroną dominującą i po prostu próbują tego partnera swojego troszeczkę traktować tak po matczynemu, troszeczkę mu nadskakiwać, budują takie poczucie nierównowagi, że ten facet tak naprawdę nie jest waszym facetem, tylko jakby synem, jakby dzieckiem waszym, jakby kumplem, ale nie ma tutaj takiego po prostu pola, żeby ten mężczyzna się wykazał. Tutaj też mogą być, jeżeli są singielki, to są silne, niezależne babki i wy możecie nieświadomie odstraszać facetów od siebie, bo oni widzą was po prostu właśnie jako ten ideał, że kobieta, która dobrze zarabia, świetnie sobie radzi, jest nieźle sytuowana, jeszcze piękna na dodatek, no to już w ogóle ma wszelkie możliwe atrybuty, podoba się mężczyznom, więc co ja mogę takiej kobiecie zaoferować? Tu troszeczkę możecie, drogie panie, tych panów, którzy się gdzieś tam kręcą, onieśmielać po prostu. Koziorożec, jakie wy będziecie mieć perypetie miłosne w styczniu? No dziewiątka mieczy, cóż może dziewiątka mieczy pokazywać? Jakieś ogromne stresy. Nie wiem, z czym to jest związane. Czy wasz partner, partnerka coś takiego robi, co was stresuje? Na przykład mają jakieś niebezpieczne hobby ekstremalne, no i wy cały czas drżycie o tę osobę, stresujecie się, czy po prostu macie jakieś problemy w związku i stresujecie się tym, czy związek przetrwa, bardzo dużo nerwów was to kosztuje. Czy na przykład jesteście singlami i wasza samotność to jest dla was udręka, bo jeżeli tak, no to tutaj, ponieważ jest to karta naszych myśli i jeżeli będziemy myśleć w taki sposób, w taki negatywny sposób, to na pewno nic dobrego nie przyciągniemy, nie zmienimy tego naszego stanu. Tutaj jest też coś takiego jak przyjmowanie postawy obronnej, bo zobaczcie, jest jakiś potwór z takim podwójnym jęzorem, z jakimiś wielkimi zębiszczami, atakuje nam tego jeżyka. Jeżyk oczywiście wystawia swoje igły, tutaj są to właśnie te miecze z dziewiątki mieczy, więc się broni, tak? Próbuje się bronić. Kiedy jeż wystawia igły? Wtedy, kiedy się boi tak naprawdę. Jest to taka zasłona dymna, nastroszy się, ale w środku ten mały jeżyk po prostu cały drży. Nie wiem, czego tutaj się boicie. Ktoś, no mam nadzieję, że nie partnerów, jakichś przemocowych partnerów, że po prostu musicie przed nimi uciekać, bronić się, bo jeżeli taką macie sytuację, to natychmiast należałoby się skontaktować po prostu z kimś, kto może wam pomóc i od takiego partnera po prostu odejść, bo wiecie, ludzie tkwią latami w takich związkach, to nie są tylko kobiety, bo są i mężczyźni terroryzowani przez partnerki, bici, poniżani. Czasami nawet ta przemoc taka psychiczna jest gorsza od tej fizycznej i oni też nie potrafią odejść. Są to ludzie po prostu współuzależnieni, są to tak naprawdę ludzie, którzy mają w tym momencie zakodowaną taką mentalność ofiary, włącza im się syndrom sztokholmski i te osoby naprawdę nie są w stanie odejść, więc jeżeli masz taką sytuację, zwróć się do kogoś o pomoc, bo tobie może być ciężko od tej twojej osoby odejść.
bo go cały czas możesz czy ją usprawiedliwiać. Natomiast jeżeli porozmawiasz z jakąś obiektywną osobą, to jest szansa, że ta osoba Ci po prostu uświadomi pewne rzeczy, których teraz nie dostrzegasz. No mam nadzieję, że tutaj nie macie aż tak radykalnych sytuacji, ale niewątpliwie w dziewiątce mieczy to Wam może jakaś osoba dostarczać no mega dużo stresu niestety. To w niektórych przypadkach dla koziorożców to będzie po prostu kwestia zmiany Waszego sposobu myślenia, bo też mogą być osoby, które się sparzyły nieraz i przez to właśnie są takimi jeżykami, czyli boją się tu wchodzić w jakąkolwiek interakcję z drugim człowiekiem, boją się, że po raz kolejny ktoś ich po prostu wykorzysta. Więc tak to też może wyglądać. Ok, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam wszystkich gorąco, do zobaczenia, do usłyszenia.